Yo! Siemano, z tej strony Patryk, no i witam was oczywiście w, jak żeby inaczej, w kolejnym gameplayu z komentarzem ode mnie. E, dzisiaj jest to Battlefield trzy, jak widzicie zmieniam te gry, e, już nie jest cały czas M W trzy czy też Black Ops dwa, chociaż nie było tak cały czas, ale powiedzmy, że teraz jest, mm, nie jest monotonnie, e, a jest różnorodnie właśnie, także dzisiaj Battlefield trzy, mam nadzieję, że obejrzycie i będzie miał, e, no większą aktywność niż pod poprzednim filmikiem, no bo tam chyba trzydzieści siedem wyświetleń i chyba osiem łapek w górę, także e, hmm, jeśli byśmy wbili tak, e, dwadzieścia łapek w górę pod tym filmikiem, e, to naprawdę bym się cieszył i oczywiście z góry, z góry wam dziękuję. Mówię o tym na początku, bo zawsze pod koniec, e, albo już coś nie ogląda filmiku, przepraszam, S M S mi przyszedł, e, albo, albo po prostu zapomina o tym. Także no, zachęcam oczywiście do lajkowania tego materiału i do komentowania, jeśli będziecie mieli jakieś, e, pytania ode mnie. Także tak, dzisiaj Battlefield trzy, jest to M czterysta szesnaście, e, Team Deathmatch. Ja wiem, że M czterysta szesnaście jest chyba overused, e, overusing, e, także często bardzo używany. Nie jest to jakaś overpowered broń, e, ale generalnie to jest moja ulubiona gro-, broń w Battlefieldzie już od Battlefielda Bad Company, e, dwa. Tam, tam ta broń naprawdę wymiatała i świetnie się nią grała i po prostu, e, kiedy o, jakby odblokowywałem sobie te wszystkie bronie w Bad Company dwa, to po prostu ta broń chyba była na końcu i po prostu naprawdę chciałem ją mieć i odblokowałem i chyba, e, platynową gwiazdkę i powyżej tam tej platyny wbiłem, także najwyższy poziom tej broni, że tak powiem. E, a tutaj ta broń jest od razu chyba na początku do odblokowania jako druga albo trzecia broń, jakoś tak. Także, ale mimo wszystko to, że jest druga czy tam trzecia, to naprawdę świetnie się nią gra i, i polecam oczywiście. E, jest to gameplay taki trochę powycinany. Ja generalnie te, teraz go nie oglądam, bo ja wiem, że on dwadzieścia minut, e, gameplayu oczywiście, także skrócę to do siedmiu, sześciu minut jakoś do najciekawszych, e, najciekawszych akcji po prostu. E, no wiecie, będziecie sobie oglądać, a ja oczywiście będę mówić. E, no i co? Dzisiaj chcę z wami porozmawiać, oczywiście jutro święto zmarłych. Generalnie wracam sobie dzisiaj autobusem i zawsze przejeżdżam, e, autobus k-, linii pierwszej, czyli tym, którym ja jeżdżę. Oczywiście zawsze przejeżdża koło, e, cmentarza i słuchajcie, jest już piątek dzisiaj, a po prostu był taki wylew moherów z autobusu na cmentarz. Ja oczywiście rozumiem, że święto zmarłych i w ogóle i to jest tradycja, e, no ale myślę, że bez przesady, już w piątek nie trzeba lecieć na, na cmentarz, a po prostu, e, polecieć pierwszego na ten cmentarz, a nie tak jak dzisiaj, naprawdę masakra. Tak wszedłem do autobusu i się dziwiłem, że, że tak dużo osób po dwunastej trzydzieści, bo o tej skończyłem lekcję, oczywiście sobie hmm, <coughs> uciekłem, no ale to już mniejsza, wywiadówkę mam za dwa tygodnie generalnie. E, będę musiał też poprawiać oceny, także ten weekend, e, naprawdę będę się kół uczył i tak dalej, bo muszę, e, trochę matmę po-, pozaliczać, popoprawiać i ma-, mam nadzieję, że będzie jakoś dobrze, e, że jak tata pójdzie za dwa czy tam za trzy tygodnie na tą wywiadówkę, to nie będzie przypału i nie będę miał tak, że nie będę mógł dla was nagrywać, także no, mam nadzieję, że będzie dobrze. Dzisiaj też sobie lecę, e, jeszcze na imprezę, także taką przed, przed Halloweenową, że tak powiem, także mam nadzieję, że będzie ciekawie. E, I generalnie słuchajcie, kupuję Call of Duty cztery, właściwie jadę po nie za jakieś dwadzieścia minut. E, ostatnio byłem w Empiku i było ono za trzydzieści, za trzydzieści złotych, także myślę, że, E, dzisiaj sobie kupię Call of Duty cztery i następny filmik to będzie taki pierwszy live komentarz z Call of Duty cztery. Jak kiedyś grałem, kiedyś nagrywałem z C O D cztery właśnie, ale, ale, ale miałem powiedzmy taką tanią, bardzo tanią wersję, nawet nie wiem, jak mój kumpel mi to skombinował, bo kupił mi jakiegoś keja za piątkę, e, ale tego keja nie mogłem nawet, e, wpisać, e, on nie wchodził nawet na Steama, także musiałem jakoś tam pobierać grę przez The Pirate Bay, e, i po prostu jakoś tam to działało, ale te serwery nie były takie, jakie <laughs> potrzeba było. E, Zresztą chyba moi starzy widzowie będą o tym pamiętać, bo kiedyś o tym właśnie mówiłem na moim starym kanale. E, I, i co? I tak jak mówię, Call of Duty cztery niedługo zawita na kanale, wtedy już będę bardziej, ale to bardziej różnorodny. E, Call of Duty cztery, M W trzy, Black Ops dwa, także no, jakoś tam będzie leciało. E, I próbowałem właśnie też z Black Opsa jeden coś nagrać, słuchajcie, na koncie Devila Maro. E, Ale słuchajcie, gram, e, w tego Black Opsa, jakoś tam idzie, bo naprawdę live komentarza nie mógłbym z tego nagrać, bo jaka jest tam optymalizacja w tej grze, to wszyscy pewnie dobrze wiecie, e, bo jest tragiczna, bo pokazuje mi, że mam pięćdziesiąt klatek, a, a gra chodzi naprawdę tak, jakbym miała dwadzieścia trzydzieści klatek na, e, na najmniejszych ustawieniach, także troszkę, troszkę porażka, nie, nie cieszy mnie to, bo na pewno bym chciał coś, e, nagrać z tego Black Opsa jeden na żywo, ale to będzie kiedyś, jak sobie zrobię nowy komputer, złożę albo kupię i po prostu wtedy dopiero, e, kiedy ten komputer już będę nowy miał. Także musicie, mam tutaj do was problem i pytanie. W sumie gram sobie i słuchajcie, e, nie nagrywają mi się grywki, nie zapisują mi się po prostu wszystkie, żadna gra mi się jeszcze nie zapisała w kinie. E, wchodzę w moje ostatnie gry i po prostu no, nie mam, nie mam żadnej mojej gry zapisanej. E, zwracam się do was, no bo wy pewnie gracie w tego Black Opsa jeden i pewnie mi poradzicie. Nie wiem, może muszę wejść na jakiś, em, na jakiś, nie wiem, mm, serwer specjalny E A czy coś, nie, nie, tam E A tego nie robiło, Activision czy coś, żeby mi się to zapisało, ale naprawdę wchodzę na jakiś randomowy, customowy serwer, oczywiście tak, e, i, i po prostu no potem wchodzę, jakąś tam grę ugrałem, tak, jak wiadomo serwery dedykowane są Black Ops jeden, e, i, i po prostu nie wyszukuje mi nic, także jest padaka trochę, bo z Black Ops jeden chętnie bym coś dla was nagrał, bo, e, zacząłem sobie grać i właśnie pogrywałem trochę augiem, bo tam Marek ma wszystkie, wszystkie bronie odblokowane, e, więc mam duże pole do popisu oczywiście. No i niestety powiedzmy, że mam taki, e, hmm, jakby to powiedzieć, fart, e, fart początkującego, szczęście, szczęście początkującego, nie wiem dlaczego, e, ale naprawdę dobrze mi idzie, ale tak jak mówię, no nie mogę za, nie mogę po prostu dla was nic nagrać, bo nie mogę nic grać z tego kina, bo mi się to nie zapisuje, także em, poradźcie mi coś w komentarzach, naprawdę pomóżcie mi, będę naprawdę, ale to naprawdę wdzięczny i mi pomożecie i oczywiście dzięki wam, e, będzie się Black Ops, em, pierwszy na kanale pojawiał. E, I, i serdecznie wam z góry dziękuję, jeśli ktoś mi po prostu pomoże, bo <laughs> naprawdę to będzie dużo dla mnie znaczyło, bo chcę, żeby, e, ta gra też się pojawiła. Planuję też w ogóle kupno tego Black Opsa pierwszego, no ale muszę sobie w końcu ten, e, pieprzony statyw zamówić, bo już go zamawiam, zamawiam i nie mogę. Teraz chcę też kasę wydać na, na, na to Modern Warfare. E, odkładam też na buty i kurde masakra, na, se-, na serio masakra jest z tymi wydatkami, pomimo że mam siedemnaście lat, to, to jest masakra. Czekam do, do wakacji, bo w sumie chcę wyjechać na dwa miesiące do pracy, I sobie odłożyć na prawko i na samochód, także niedługo będę się woził. E, no i co? Dobra, okej, będziemy powoli kończyć ten komentarz w sumie, bo nie będę was już tutaj zana- zanudzał. Miałem właśnie takie dwie ciekawostki dotyczące e, Modern Warfare jeden i po prostu tego zapytania o Black Ops jeden. E, no i co? Mm, Życzę wam jutro udanego chodzenia po grobach z rodzicami. Oczywiście pomódlcie się, bo to jest naprawdę ważne święto, nawet jak dla mnie. E, I, I co? I do usłyszenia. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że komentarz wam się podobał. Wbijajcie też na Face'a i lajkujcie go, bo tam się wszystkiego e, dowiecie, co kiedy się pojawi. E, I do usłyszenia. Piona i siemano.